My, Zegus II, władca Galindii, krainy położonej na krańcu świata, u ujścia przepięknej rzeki Krutyni wpadającej do jeziora Bełdany na szlaku Wielkich Jezior, przyznam, dotychczasowe kontakty były bardzo trudne.
Goście, którzy przyjeżdżali, mieli bardzo słaby zasięg internetowy i tylko dzięki firmie avcpolska te problemy się u nas skończyły.
Mamy tutaj niezakłócony, doskonały odbiór naszych przyjaciół i sąsiadów, a nasze wiadomości rozchodzą się z niespotykaną szybkością. Dzięki satelicie KA-SAT możemy oglądać jeszcze filmy, a dodatkowo rozmawiać przez telefony z szybkością błyskawiczną i bez zakłóceń.